Dobry wieczór Państwu, bardzo serdecznie witam na 120, halo, halo, na 120 wernisażu w Galerii Wirydarz. Proszę Państwa, jak ten czas biegnie, a poza tym 2017 rok, 18 rok działalności Galerii Wirydarz i artysta niezwykły, wspaniały i specjalny na tąże uroczystość. Proszę Państwa, przed Wami Bogusław Józef Jagiełło. Brawa! Szanowni Państwo, teraz już rzeczywiście familiarnie jesteśmy w przyjacielskim gronie. Boguś Jagiełło to artysta wyśmienity i zaprzyjaźniony z Wirydarzem. Myślę, że w jakimś sensie staramy się tutaj promować jego twórczość, pokazywać i reprezentować jego malarstwo na Szerzej na ścianie wschodniej. Współpracujemy od lat. Artysta bywa na plenerach, które mamy przyjemność organizować w Nałęczowie i w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą, a będą też i lubelskie. Jest stale obecny w postaci swoich dzieł sztuki w naszym salonie sprzedaży. I rzeczywiście ta współpraca układa się kapitalnie i niezwykle się cieszę. Wiem, że gdybym tych obrazów nie miał w Wirydarzu, to naprawdę czegoś wielkiego by brakowało. Proszę Państwa, ale właśnie z tego cyklu i w ten cykl się wpisuje wystawa Bogusława Józefa Jagiełły. Co słychać w pracowni artysty? W jakim momencie on jest? Tak podobnie odnosiłem się do twórczości Andrzeja Borowskiego niedawno, którego wystawę zakończyliśmy parę dni temu i tak właśnie patrzymy po 7 latach od wystawy poprzedniej, pierwszej w Wirydarzu Bogusława Jagiełły, gdzie w tej chwili artysta jest i jak się jego twórczość i malarstwo rozwija. Artysta to rzeczywiście osobny, myślę, że też pieczęciowy i można go nazwać omnibusem, bo i rysownik, i grafik, i rzeźbiarz, i malarz. Już nie powiem o witrażach, albo powiem, które powstają, więc naprawdę artysta wieloformatowy i wielkoformatowy na pewno. Cieszę się z tego niezwykle, że możemy takich twórców, proszę Państwa, tak znakomitych artystów u nas w Wirydarzu prezentować. Cieszę się też, że proszę Państwa, no przecież z tak daleka, bo przecież Boguś jest związany ze środowiskiem Gorzowa Wielkopolskiego, Kłodawy, gdzie mieszka, przyjechali razem z żoną, z Ulą, serdecznie witam. I że jednak przez takie sympatyczne, dalekie światy, ale że możemy się widywać, że możemy być i możemy prezentować jego malarstwo. To jest naprawdę fantastyczne. A świat malarski Bogusława Jagiełły jest niebywały. Wyobraźnia twórcy, to jak podaje nam sztukę, to jak podchodzi do dzieła, które potem, no ja uważam, na 100% chce się je mieć, chce się z takim obrazem wyjść, chce się z takim obrazem przebywać. To jest naprawdę rasowy malarz. Twórczość, która w jakimś sensie, można powiedzieć malarska, oscyluje gdzieś wokół kobiety, ale myślę, że wokół uniwersum kobiety i myślę, że gdzieś ta troska o to przedstawienie jest niezwykła. Te atrybuty, te rekwizyty, pewna teatralność, ale i surrealizm, który jest w tych dziełach i niezwykła przenośnia, symbolika skłaniają nas do niezwykłego przeżywania. To malarstwo, które jest niezwykle też estetyczne, w najlepszym tego słowa znaczeniu tej estetyki, I myślę, że właśnie gdzieś ociera się o najprawdziwszą sztukę, o pełną kreację. I myślę, że to jest najlepsze sformułowanie, że jest to naprawdę, proszę Państwa, niezwykła, genialna kreacja artysty, stwarzania naprawdę czegoś nowego, odrębnego i rzeczywiście sztucznego, ale w sensie sztuki. Także bardzo Ci dziękuję, że zechciałeś w nasze skromne progi ponownie zawitać. Zwracam się tak, proszę Państwa, do artysty, ale nie będę ukrywał, że jesteśmy na ty. Cieszę się, że ten brzydki, nie bójmy się tego słowa, okres przedwiośnia ubarwi Twoje malarstwo i naprawdę tutaj już będziemy mieli pełną wiosnę i odetchniemy od tej szarugi. Bardzo Ci za to dziękuję. Proszę Państwa, a tak w skrócie nasi dobrodzieje i sponsorzy, bo dzięki nim możemy się spotykać chociażby z Bogusławem Józefem Jagiełło, z jego twórczością. Bardzo chciałem podziękować wszystkim firmom, osobom. Dziękuję panu prezydentowi Krzysztofowi Żukowi, Wydziałowi Kultury za nieustanne wsparcie naszych poczynań. Przede wszystkim dziękuję naszemu mecenasowi pracowni złotniczej Korn, Piotr Andrzejewski, Leszek Gwiazda, nasi wielcy wypróbowani dobrodzieje i przyjaciele już od 10 lat wspierają nasze poczynania i weszliśmy na wyższy etap, że tak powiem, bardziej intensywnej współpracy. Dziękuję firmie Perła, Browary Lubelskie S.A., dziękuję bankowi BGŻ, BNP, Paribas i pani dyrektor Sendeckiej. Dziękuję firmie Cafardini, dziękuję panu prezesowi Krzysztofowi Wójtowiczowi, Port Lotniczy Lublin S.A. Dziękuję naszej drukarni Arkadiusz Wizeruk, naszemu projektantowi Pawłowi Ziębie. Patronat medialny jak zwykle Telewizja Lublin S.A. i Gazeta Wyborcza. Bardzo dziękuję. Wina, Auriga, pan Piotr Cybulski. Dziękuję również firmom Krux, Raben, Ukłony dla hoteli, Dom na Podwalu i Waxman. Dziękuję serdecznie Dariuszowi Chrybikowi za oprawę dzieł, za oprawę obrazów, firma Alma Bliss w Katowicach. Dziękuję panu prezesowi Tęczy, Opel, Energozam, firma z siedzibą w Zamościu. Szczególne podziękowania dla Elżbiety i Lecha Cwalinów. Hades Szeroka, proszę państwa, nikt do nas nie zapomina. Ciasteczka wernisażowe zawsze się pojawiają. Ela dba, aby festiwal ciasteczek wernisażowych trwał nieustannie. Dziękuję Ci serdecznie, dziękuję Lechowi. I bardzo dziękuję również Waldkowi Kępie, pewnie nadejdzie, firma Telecom World. Szczególne podziękowania dla mojej małżonki, dla Małgosi. Małgosiu, dziękuję Ci za wytrwałość, sumienność, niezwykłą pracę, cierpliwość i troskę. Szanowni Państwo, przed Państwem Bogusław Józef Jagiełło, absolwent, no to ważne, Państwowa Wyższa Szkoła Sztuk Plastycznych, obecnie Akademia Sztuk Pięknych w Poznaniu, to ważne, że tą akademię reprezentuje Boguś, a jest przed nami ciałem, duchem i z obrazami. Bardzo Ci za to dziękuję i proszę Cię o głos.
Dziękuję również.
No wypada mi chyba tylko podziękować Piotrze, uścisnąć Ci piąteczkę. Dziękuję. To już jest bardzo zażyła znajomość. Powiem tak, no ta wiosna nie przeszkadza mi, Piotrze, naprawdę. Ja lubię wszelkie inicjacje. Może dobrze, że to akurat teraz się to wszystko zdarza. No, tutaj z Piotrem wspominaliśmy, nie będę się za dużo rozgadywał, ale tylko taki fakt chcę przytoczyć, że kiedy Piotrek mnie tam gdzieś znalazł na jakimś plenerze i zaprosił mnie tutaj do współpracy, do pierwszej wystawy, to od czasu, kiedy zabrałem się za poważne malowanie, minęło 5 lat. Czyli w zasadzie zaczynałem dopiero swoją drogę w tej dziedzinie, chociaż głównie się zajmowałem grafiką, ilustracją książkową, no, grafiką projektową. Miałem też taki małą miłość z teatrem, z scenografią. Także bardzo byłem rozkojarzony, że tak powiem. I teraz od ostatniej tej wystawy, która była w 2010 roku, do dzisiaj jest 7 lat minęło. Także ci z Państwa, którzy pamiętają moje prace z tamtego okresu, mogą skonfrontować to z tym, co teraz robię. Na pewno te obrazy są bardziej kolorowe, może trochę bardziej skomplikowane symbolicznie, bo te symbole zawsze są we mnie głęboko. Ja byłem zawsze zafascynowany sztuką starożytną, szczególnie grecką, i nawet tytuły przy tych obrazach są też zaczerpnięte ze starogreki. Oczywiście spolszczone, tak pisownia nie jest fonetycznie, nie jest gramatycznie. Nie znam greki, powiem od razu. To szukam sobie gdzieś to w jakichś materiałach, źródłach, słownikach nieraz. Brzmienie samych słów mnie inspiruje. Często jest tak, że obraz powstaje pod wpływem, a później albo szukam sobie. Te fascynacje mitologią grecką też ma duży wpływ. Oczywiście ja to przerabiam po swojemu, tworzę jakby własne warianty tego, co te mitologie czy te symbole niosą. I taki stworzył się jakiś dziwny świat. Pewnie to nieświadomie powstało, przypadkowo gdzieś, ale wiem, że to jest mi bliskie i chcę jakby w tym dalej się rozwijać. Dziękuję Państwu za przybycie na wystawę. Ja zawsze mam wielką tremę przed wystawą, bo boję się takiej konfrontacji. No, wystawa jest zawsze jakąś konfrontacją. Trochę pokazujemy takiej rzeczy no, bardzo osobiste. Obrazy te są bardzo osobiste. Zresztą chyba każdy artysta to ma. A tym bardziej jest to osobiste, kiedy ja muszę stanąć przed Państwem i właściwie brać odpowiedzialność jakby na twarz. I dlatego jak macie jakieś pytania do mnie, nawet no, może niezręczne, to będę spróbował zręcznie na nie odpowiedzieć. Dziękuję.
Bardzo dziękuję artyście. Proszę Państwa, powiem, że równolegle właśnie do dzisiejszego wernisażu 120 w Galerii Wirydarz trwają trzecie spotkania artystyczne w Wirydarzu. Oprócz bohatera dzisiejszego wieczoru, Bogusława Józefa Jagiełło, Józef Panfil, proszę Państwa, znakomity artysta związany ze środowiskiem łódzkim, Smardzewice, nasz wielki przyjaciel. I Rafał Erec, serdecznie witam artystów, tak, właśnie oni biorą udział, ale słuchajcie, widzę Tomka Bachanka, widzę Marka Andałę, widzę Agę, widzę kogo jeszcze widzę, Krzysiu Grajczak jest artystów, także chcę powitać wszystkich, Agę Miturę bardzo serdecznie. Jeżeli kogoś... A, jest i Krysia Głowniak, z panem profesorem witam, witam serdecznie. Proszę Państwa, środowisko artystyczne jest, myślę, zwarte i zawsze Wirydarz chce być takim ośrodkiem, żeby tutaj była taka przystań dla publiczności, dla artystów i dla sztuki. Niech tak pozostanie. Szanowni Państwo, 120. wystawa w Galerii Wirydarz, malarstwo Bogusława Józefa Jagiełły otwarta. Życzę miłego wieczoru. Dziękuję bardzo. Bogu, dziękuję kochany.
Już bez skrępowania.
Dość już tych oficjałek, że tak powiem, ale musimy. Auriga do
Pan się uśmiechnie, nie pan kameruje.
Że wszystko to wytrzymała i że tak pięknie mąż maluje. A mężowi wspaniałe malarstwo. Wspaniałe. Także naprawdę gratuluję, bardzo się cieszę, że pan gościł.
Trzeba o kobiety dbać.